Warszawa Zachodnia, Warsaw West Station. Convenient change to long-distance trains and buses. Drzwi otwierają się z prawej strony.
Dzień dobry na kanale Sylwiaka Podróże. Dzisiaj na Zachodniej pokażę Wam trzy nieczynne perony. Tak jak tutaj jest napisane, trwa przebudowa. Pierwszy, drugi peron jest, szósty, dziewiąty. Niestety trzeci, czwarty, piąty nie ma tych peronów. Nieczynne są. Ruch się zrobił na kładce. To jest peron trzeci. Pierwszy i drugi jest używany, trzeci, czwarty i piąty jest nieczynny. A i ostatni nieczynny peron, który już jest od dłuższego czasu nieczynny, czyli piąty. Tutaj odbywają się też prace budowlane.
O, i ta kładka jest już zamknięta. Kładka jest już zamknięta tą, co zawsze chodziliśmy. Niestety już na peron piąty nie zejdziemy. Teraz nad peronem szóstym jest rusztowanie, więc wygląda trochę inaczej niż poprzednio, jak nagrywałam. Wydaje mi się, że ruch się zwiększył tutaj na zachodniej po otworzeniu dwóch kładek. A pierwszy peron wjechał Flirt. A tutaj mamy tablicę z rozkładami, no w końcu tutaj na górze, bo wcześniej nie było. Z kładki z peronu pierwszego wychodzimy za dworcem na tyłach. Trzeba wejść z powrotem na dworzec, żeby jakoś tam do pociągów się dostać.
I koniec. Idziemy.
Ja się z Wami żegnam z kładki i schodzę na pierwszy peron. Czekałam długo, żeby otworzyli tą kładkę. W końcu jest otwarta, <laughs> ale trzy perony są zamknięte. I podsumowując, Warszawa Zachodnia jest bez trzech peronów. Trzeci, czwarty i piąty. Nie ma tych peronów, jest tylko pierwszy, drugi. Ale nie tylko podmiejskie, bo tutaj widzę, że Flirt wjechał, jakiś tam, wiadomo, dalekobieżny. No i od 6 do 9 też są perony, więc tam są używane. Także ja się z Wami żegnam. Wszystkiego dobrego. Taki krótki filmik, co na Warszawie Zachodniej słychać. A ja Wam życzę miłego dnia. Zasubskrybujcie, zostawcie łapki. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Buziaki, pa!